Co robić, jeżeli rodzic nie płaci alimentów? Twoim pierwszym krokiem powinien być komornik sądowy. Wyrok, który zasądza alimenty, posiada tak zwaną klauzulę wykonalności. Oznacza to, że możesz zwrócić się do komornika, a on wyegzekwuje te świadczenia za ciebie. Problem nagminnego niepłacenia alimentów możesz rozwiązać także poprzez złożenie pozwu o płacenie alimentów przez dziadków. Tutaj jednak sytuacja wymaga indywidualnego podejścia co do każdego przypadku. Możesz także zawiadomić policję albo prokuraturę o przestępstwie niealimentacji. O tym mówiłam w innej rolce. Jeżeli komornik albo prokuratura zawiedzie, warto także pamiętać o funduszu alimentacyjnym. Tutaj jednak istnieje kryterium dochodowe, żeby cokolwiek z takiego funduszu otrzymać. Natomiast w sytuacji kryzysowej warto pamiętać, że istnieje też takie rozwiązanie. A ty znasz inne sposoby na ściągnięcie alimentów od drugiego małżonka?